14 lutego, czyli ponad 9 miesięcy temu, po raz pierwszy u nas na kanale pokazaliśmy nową propanówkę od LG. Był to film o pompach 12, 14 i 16 kW. Natomiast dzisiaj mamy 29 listopad i nagrywam odcinek o pompie 7 i 9, czyli całkiem nowym produkcie od LG. Zapraszam na odcinek. Cześć, dzień dobry, witajcie moi mili na kanale Innowacyjnego Domu. Znajdujemy się w naszym studium Kotłownia. Technicznie, poprawnie mówiąc, jest to maszynownia. No i co? I za mną jest pompa ciepła LG Therma V naczynnik R290, tylko że model 12 kW. Nagrywaliśmy już kilka odcinków o niej, też niedługo, bo z racji, że kończy nam się listopad, nagram odcinek podsumowujący już pierwszy miesiąc sezonu grzewczego w pełni. No i nagrywaliśmy też dla Was filmy, w których pokazywaliśmy nasze montaże u naszych klientów tych właśnie pomp. Teraz zapraszam, w prawym górnym rogu pojawi się link do filmu właśnie z montażu propanówki od LG. Przez ten rok, tak naprawdę niecały, z wieloma osobami rozmawiałem o tych pompach LG i może nieco przewrotnie powiem, wielu osobom pompy LG na czynnik R290 odradziłem. Dlaczego? No, nie ukrywajmy. Pompa 12, 14 czy 16 raczej nie nadaje się do nowego domu. Dlaczego? No dlatego, że w Polsce tak średnio buduje się domy między 100 a 150 metrów. Są to domy świetnie ocieplone i po prostu najzwyczajniej w świecie pompa 12 była za mocna do tego typu budynków i jak na pewno wiecie, przewymiarowanie pompy ciepła bardzo źle się kończy. Po pierwsze mniejsza żywotność, po drugie więcej zapłacicie za ogrzewanie, no i po trzecie zapłacicie więcej za samo urządzenie. Natomiast no, można już powiedzieć, że oficjalnie, bo pokazywaliśmy Wam też w shortsach już pompę 7 i 9, czyli właśnie pompę, o której dzisiaj powiem. I jest to ta sama linia pomp, natomiast całkowicie inny model, pompa po prostu mniejsza i gabarytowo, i mocowo, i pojawiło się tam kilka nowości. To i dzisiaj właśnie omówię sobie te dane, a tylko jeśli pojawi się już polska wersja katalogu, oficjalne dane po prostu przez LG Polska zaprezentowane, to również nagramy o tym film i pojedziemy też do LG, pewnie Wam pokazać tą pompę, no bo pierwsze pompy będą jeszcze w tym roku. Pod koniec grudnia będzie dostawa pomp dziewiątek i w przyszłym roku już styczeń, luty będą wszystkie pompy, czyli i siódemka, i dziewiątka. Tak jak mówiłem, bardzo się staraliśmy i udało nam się właśnie dorwać wersję katalogu po angielsku. W międzyczasie na odcinku będą się pojawiały grafiki i to będą grafiki właśnie powycinane z tego katalogu. Zacznijmy od tego, co się zmieniło względem tego, co mieliśmy w tym roku, no bo oprócz samej mocy pomp pojawiły się też dwie nowości. Pierwsza już była w katalogu wcześniej i był to cylinder All-in-One, ale on nigdy nie wszedł do sprzedaży, w sensie Do propanówki nie był dostępny w Polsce, natomiast teraz już będzie. Jednostka fajna do budynków nowych, do takich budynków, gdzie nie mamy za bardzo miejsca, żeby tą maszynownię zbudować, tak jak widzicie za mną, czyli osobno boiler, osobno bufor i osobno hydrobox. Tutaj pewnie widzicie go nad moją głową. I to jest pierwsza nowość, tam będzie 200 nierdzewka, natomiast pojawił się też jakby z drugiego biegunu produkt, czyli Control Box, taka skrzyneczka wielkości pewnie kartki A4, troszkę bardziej kwadratowa. I jest to urządzenie, które pozwala zaoszczędzić znowu miejsce w trakcie montażu. W środku nie znajdują się żadne elementy hydrauliczne, jest to tylko i wyłącznie Control Box, czyli po prostu sterownik do pompy ciepła, sam wyświetlacz i również całe sterowanie do jednostki. Pompa pojawiła się już na Keymarku, ale o tym powiemy kawałek dalej. Oprócz certyfikatu Keymark ma również certyfikat potwierdzający SG Ready, czyli współpracę z fotowoltaiką. Mamy też EHPAQ i mamy również certyfikację Eurovent. Fajną rzeczą jest to, że wszystkie pompy ciepła nowe, czyli 7, 9 i pozostałe, czyli 12, 14 i 16, wszystkie one mają klasę efektywności energetycznej A z 3 plusami i dla ogrzewania 35 stopni, i dla ogrzewania 55 stopni. I tutaj przypominam, że 3 plusy oznacza urządzenie, które ma powyżej 150% sprawności przy ogrzewaniu 55 stopni i ponad 175 przy ogrzewaniu 35 stopni. Ile 7 i 9 ma dokładnie, to opowiem przy okazji Keymarka. Budowa pompy ciepła w zasadzie jest taka sama z zewnątrz przynajmniej jak pompa 12, 14 i 16, którą już pewnie dobrze znacie. Gabarytowo po prostu jest mniejsza, natomiast design pozostał niezmienny, czyli pompa jest, nie ukrywajmy, bardzo ładna. Jeśli chodzi o parownik, mamy tam tą samą technologię, czyli Blackfin, czarny parownik zabezpieczony przed solą i przed zanieczyszczeniami powietrza typu smog. Oprócz tego oczywiście jest ogrzewana taca ociekowa ze zlewnią w jednym miejscu. Jest też nowy kompresor, nowa sprężarka, jest to LG R1 i jest to oczywiście sprężarka typu scroll, jak to w LG, bo LG jest też producentem sprężarek, nie tylko pomp ciepła. Jest w sumie tylko kilku takich producentów na świecie, jest to właśnie LG, Mitsubishi, Panasonic, Daikin. Oprócz tego sprężarki robi Copeland, Hitachi na pewno robi sprężarki i jeszcze Toshiba robi sprężarki. Wydaje mi się, że nikogo nie pominąłem. Jeszcze jak jesteśmy przy budowie, to pompę ciepła podłączyć można, zasilanie do pompy ciepła wodne można podłączyć zarówno od tyłu, jak i od spodu. Fajna opcja, bo mamy wybór. W większości pomp ciepła się tak zrobić nie da, więc fajnie, że tutaj LG dało taką opcję. Propanówka od LG jest też bardzo cicha. Jeśli chodzi o siódemkę, to mamy 49 dB, jeśli chodzi o dziewiątkę, mamy 50 dB.
I jeśli chodzi o dwunastkę, znowu mamy 49 dB. A pewnie się zastanawiacie, skąd to się bierze, przecież pompa mniejszej mocy powinna być cichsza. No niby tak, a z drugiej strony urządzenie jest mniejsze, wentylator zapewne też jest mniejszy, musi kręcić się szybciej i pewnie stąd ten hałas jest o 1 decybel mocniejszy, znaczy większy w pompie 9 niż w pompie 12. Natomiast jeśli chodzi o tryb cichy, to w siódemce mamy 47 decybeli moc akustyczną, a w dziewiątce mamy 48 i w trybie cichym znowu jest to tyle samo co w 12. A jeśli chodzi o głośność dwunastki, która jest za mną, no to niedługo też nagramy już w warunkach zimowych test głośności, a na razie odsyłam Was do filmu z lata, gdzie pompę mierzyliśmy w trybie grzania ciepłej wody użytkowej. Zapraszam teraz, w prawym górnym rogu pojawi się film. Dodam też oczywiście, że pompę, która jest za nami, testujemy. Nie jest to pierwsza, nie jest to ostatnia pompa ciepła, jaką zamontowaliśmy u siebie w domu. Już wiemy, co będzie następne, natomiast na razie nie będziemy Wam zdradzać. Myślę, że początkiem przyszłego roku dowiecie się i że będzie to całkiem ciekawa podmianka. Także zachęcam do subskrybowania i zostania z nami, jeśli jesteście ciekawi. Siódemka i dziewiątka również grzeją wodę do 75 stopni. Tylko tutaj zaznaczam, jest to temperatura zasilania maksymalna. Jeśli takiej temperatury zasilania potrzebujecie, to po prostu pompy ciepła nie kupujcie. Ja po prostu, no bo zjedzą Was rachunki, natomiast ja po prostu pokazuję możliwości. No i siódemka i dziewiątka grzeją tą wodę do 75 stopni bez grzałki, nawet przy minus 15 stopniach na zewnątrz. Mówiłem, że nowa siódemka i dziewiątka jest mniejsza niż pompy 12, 14 i 16, ale jaka to jest różnica? No jeśli chodzi o wysokość, to jest dokładnie tak samo, jest to 1019 mm, natomiast jeśli chodzi o szerokość, to jest to 1320 mm w siódemce i dziewiątce i 1560 w 12, 14 i 16. No więc w sumie jest 24 cm węższa ta pompa. Jeśli chodzi o grubość, również jest tak samo, jest to w obydwu przypadkach 52 cm. Możecie się jeszcze nad jedną rzeczą zastanawiać, bo w katalogu starych, znaczy starych, w sumie te pompy nie mają jeszcze roku, natomiast w katalogu poprzednim LG, gdzie była 12, 14 i 16, widzieliście pompę dziewiątkę i gdybyście się zastanawiali, czy jest to ta sama dziewiątka, no to nie, to jest nowa dziewiątka, o której dzisiaj mówię, bo tamta w sumie do sprzedaży w Polsce nigdy nie weszła. Propanówki LG działają do temperatury zewnętrznej minus 28 stopni, co jest w sumie całkiem fajnym wynikiem, natomiast nie najlepszym, bo mamy na przykład jeszcze pompy Mitsubishi i nowe zbadane są już certyfikowane na minus 30 stopni na zewnątrz w Polsce, a W niektórych krajach jest to nawet mniej, nawet minus 35 stopni. Mówiłem o klasie efektywności energetycznej, że są to A z 3 plusami, natomiast jeśli chodzi o SCOP, czyli średnie sezonowe COP, dla pompy siódemki jest to 5,24 przy ogrzewaniu 35 stopni i dla pompy dziewiątki też dla 35 stopni jest to 5,20. Jeśli chodzi o parametr 55 stopni, to mamy tutaj 3,86 i przy pompie siódemce i przy pompie dziewiątce. Bardzo wiele osób pytało nas o te pompy. Bardzo wiele osób też czekało, bo mówiliśmy im, że jeśli chcą propanówkę LG, to żeby jeszcze chwilkę zaczekało i żeby kupiło sobie właśnie albo siódemkę, albo dziewiątkę w momencie, kiedy już wiedzieliśmy, że one będą i kiedy mniej więcej będą. Także no, pierwsze umowy na montaż już mamy spisane. No i jak tylko będziemy montować, to będziemy Wam również pokazywać pierwsze realizacje. Natomiast co? Fajną też cechą siódemki i dziewiątki jest to, że obie wersje mogą być trzyfazowe, czyli możemy kupić pompę siódemkę, która jest pompą trzyfazową, czyli już w bardzo niskim stopniu będzie ona obciążała instalację elektryczną u Was w domu. Wymagane zabezpieczenie przez pompę jednofazową to jest 20 A, a przez pompę trzyfazową jest to 16 A. Jeszcze nie wspomniałem o temperaturze grzania ciepłej wody użytkowej, że w LG-kach propanowych jest to maksymalnie 80 stopni, czyli bardzo, bardzo dużo. I myślę też, że jeśli dopadną nas mocne mrozy w styczniu, zapewne jeśli w ogóle, to nagramy dla Was też test, jak zagrzewamy bufor albo zagrzewamy zbiornik ciepłej wody właśnie do bardzo wysokich parametrów ze zrzuconym bezpiecznikiem od grzałki. Siódemka i dziewiątka są też lżejsze od dwunastki wzwyż i jest to 130 dokładnie kilogramów wagi, natomiast w pompach mocniejszych jest to 181 kg. Niezmiennie jak we wszystkich pompach LG mamy 5 lat gwarancji i serwis fabryczny, czyli kiedy innowacyjny dom Wam taką pompę ciepła zamontuje, to w zimie oczywiście możemy ją uruchomić, żebyście nie zostali w domu bez ogrzewania, natomiast tak czy inaczej po uruchomieniu przyjeżdża serwis LG, sprawdza naszą pracę, jeśli zrobiliśmy ją dobrze, to odbiera urządzenie i od tej pory obowiązuje gwarancja i to właśnie LG zajmuje się serwisem samego urządzenia, zarówno ewentualnymi usterkami, jak i serwisami gwarancyjnymi. Niezmiennie macie też możliwość sterowania pompą ciepła poprzez aplikację, no i oczywiście podłączenie pompy ciepła do Wi-Fi. Mam tutaj też wydrukowaną certyfikację Keymark. No i tak, pewnie wielu z Was oglądało nasz ranking pomp ciepła, gdzie były pompy LG, natomiast Mówiliśmy w zasadzie kilka odcinków były o pompach 4 do 7 kW, 7 do 10 i 10 do 13. 10 do 13 to była 12, natomiast w Kimarku dotyczącym pomp 7 do 10 była pompa 9, ale ta, która w sumie finalnie do Polski nie weszła, a w pompach między 4 a 7 nie było żadnej pompy LG na R290. Także przeczytam Wam pokrótce, co wynika z tych danych na Kimarku. No i teraz tak, SCOP jest w sumie tak jak Wam mówiłem wcześniej. Poziom mocy akustycznej dla pompy, to jest pompa 9, to jest 50 dB, czyli wszystko się zgadza. Sprawność. Jeśli chodzi o ogrzewanie 35 stopni, jest to 205%, czyli w sumie dużo ponad to minimum, które jest wymagane, żeby osiągnąć A z 3 plusami. I dla ogrzewania 55 stopni jest to 151%, czyli znowu jest to minimalnie ponad <laughs> minimum 150%. Natomiast pamiętajcie tutaj, że raczej 7 i 9 są to urządzenia do domów nowych, więc takie temperatury raczej nie są używane, ale to ta sprawność i to SCOP i tak jest całkiem wysokie. No i teraz tak, jeśli chodzi o modulację urządzenia, to nie mamy jeszcze dokładnych danych od LG, do jakiej temperatury, znaczy przy jakich temperaturach zewnętrznych, jakie moce osiąga pompa. Natomiast zgodnie z tym, co jest na Kimarku, jest to 2,40 kW przy plus 12, czyli całkiem niska modulacja. Natomiast nie powiem Wam teraz, czy to jest najniżej, czy pompa potrafi niżej. Być może w trybie jakimś eko jeszcze niższą moc będzie mogła ta pompa wykręcić. Natomiast nawet jeśli byłoby to między 2,4 a 9, to jest modulacja całkiem przyzwoita, już nadająca się do nowych budynków, zwłaszcza że mówimy o plus 12 stopniach na zewnątrz. Przechodząc do COP. Obciążenie oczywiście częściowe, ogrzewanie podłogowe, plus 7 na zewnątrz, mamy COP 6,55, plus 2 5,25 i minus 7 3,30. I teraz tak, dla ogrzewania 55 stopni przy plus 7 5,05, przy plus 2 3,92 i przy minus 7 2,45. Mówiliśmy tu o pompie 9, a teraz pompa 7. SCOP Wam wspominałem, wspominałem Wam też o głośności. Poziom mocy grzewczej przy plus 12 znowu jest osiągalny 2,40 i tu podobnie nie wiem, czy jest to minimum, czy nie. Przy plus 7 ogrzewanie podłogowe COP 6,55, przy plus 2 5,30, przy minus 7 3,40 i ogrzewanie wysokotemperaturowe przy plus 7 COP 5,05, przy plus 2 3,92 i przy minus 7 2,45.
A sprawność urządzenia 207% przy ogrzewaniu 35 stopni i 151% przy ogrzewaniu 55 stopni. Średniorocznego zużycia prądu z Kimarku nie będę Wam pokazywał, no bo mija się to z celem, nikt z nas nie mieszka w laboratorium, nikt też nie jest w stanie powiedzieć, ile pompa dokładnie zużyje prądu. Dlaczego? Dlatego, że każda zima jest inna, u każdego wilgotność jest nieco inna. Nawet nieraz w jednej wiosce potrafi być, nie wiem, komuś zaciąga z lasu chłód, u kogoś innego nie zaciąga. Ktoś mieszka bliżej rzeki, ma wyższą wilgotność, niższą temperaturę, ktoś mieszka dalej. Ktoś częściej korzysta z ciepłej wody albo grzeje ciepłą wodę na wyższy parametr i pompa zużywa mu więcej prądu. Ktoś ma cyrkulację w domu, pompa zużywa więcej prądu. Także czynników jest cała masa, więc nie będę o tym po prostu wspominał. Na dzisiaj to już chyba wszystko. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście do końca ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. No i gdy tylko będzie możliwość pokazania Wam tej pompy już fizycznie, to czym prędzej postaramy się to zrobić, żebyście zobaczyli, jaka jest różnica między 12 a 7 i 9. Dziękuję za dzisiaj, do usłyszenia i do zobaczenia na kanale Innowacyjnego Domu.